Czym jest estoński C I T i jakie daje korzyści podatkowe? Estoński C I T to inny, alternatywny sposób na opodatkowanie dochodów spółek, które są podatnikami C I T, na przykład spółek z o o lub akcyjnych. Podstawowa korzyść związana z zastosowaniem estońskiego C I T polega na tym, że spółki, które stosują to rozwiązanie, nie muszą płacić zaliczek na podatek dochodowy, dzięki czemu poprawiają swoją płynność finansową, ponieważ środki zaoszczędzone na zaliczkach na podatek mogą wykorzystać na inne cele, na przykład na rozwój swojej działalności gospodarczej. Druga korzyść związana z zastosowaniem estońskiego C I T to niższe opodatkowanie spółki wspólników. O ile bowiem w przypadku standardowych spółek efektywne opodatkowanie spółki wspólników to około trzydzieści cztery lub dwadzieścia sześć procent, o tyle w przypadku estońskiego C I T opodatkowanie to spada do około dwudziestu pięciu lub nawet dwudziestu procent. Jest to możliwe dzięki temu, że spółka, która stosuje estoński C I T, odlicza dużą część swojego podatku dochodowego od podatku P I T należnego tytułem wypłaty zysków do wspólników. Interesuje Cię temat estońskiego C I T? Zaobserwuj mnie, ponieważ będę o nim